Dzisiaj nagrywam mapę z, z mapy, znaczy właściwie filmik z mapki pół serca. Still Alive, omg. Dobra, z Goslavem jestem ogólnie. Poprzednio było ze Sniperem, ale to na starym kanale, który został usunięty. YouTube mnie zbanował. YouTube Nike. Z, z, Zdzban. Czekaj. Dobra. Albo nagrały. No ja jestem już blisko. Ja na tej mapce już grałem, więc ja trochę ją znam. Da się właśnie. No to L. L. <laughs> Mam lagi. Mam lagi straszne. Przepraszam za widzowie, ale, ale mam taka sobie jakoś po prostu jest. Nic nie ma poradzić. Jestem na dole, Goslav. E, nie ma tu jakiegoś spawn pointa czy czegoś? O dobra, jest. Ustawię ci. L. L. Ja już grałem na tej mapce. Ze snajperem. Snajper ze mną wygrał, ale ciekawe, czy ty wygrasz. L było. Ty w P V P ze mną wygrywasz każdy pojedynek. Pierwsze, obraż- pierwsze obrażenia masz ma chyba. Ja wszędzie jestem. Oh man, Stevie. Bra. Dobra, trudno. Bywa. Steve. Steve. Ojeju, ale mi muli. Tu jest za dużo komendloków.
Dobra, kolejnym, albo jeszcze nie. Dobra, ale to już po przejściu, dobra, bo ja już jestem daleko. I don't wanna lose. Są trzy kratki? Możesz, ja to zrobiłem. Tam musisz cave'em przejść, bo inaczej nie przejdziesz. Takim e, cave'em w tym, w tym górze. Ja zaraz będę na, na pustyni chyba. Sheesh. Siuśka. YouTube mnie zbanuje za powiedzenie takiego przekleństwa. YouTube mnie zbanuje. E. Goslava mnie pewnie zrep... Goslava mnie zreportuje po tym. Jeżeli jakoś uda mi się wygrać, to Goslava mnie zreportuje. Na, na YouTubie i mi zbanuje kanał za powiedzenie. Ja już kończę cave'a. A cave jest akurat łatwy. Ale mnie ścina, ojej, Jezu. Ja myszką nie mogę ruszać, bo mi myszka lata po całym ekranie. To jest okropny, okropny komputer mam. L. Nie! Aha! Ja się od powietrza odbiłem. Aha, dobra. Nie, bo ja już jestem dalej. Ja już jestem za płomieniami. Ja już dawno jestem za płomieniami, Goslava. Ja teraz parkura robię. Mam lagi w dodatku, więc... <laughs> Więc tak. Ciężko jest parkura robić na lagach. Dobra, kończę cave'a zaraz. No i potem end. Sztywnie. Ja wdepłem w kaktusa od razu. To Steve, pamiętajcie. Kto napisze Steve, jeżeli mam jakichś widzów w ogóle. Kto napisze Steve w komentarzu, dostaje serduszko. Sztywnie.
Dobra, staram się, będzie mnie gonisz. Lekka. Nie mogę pozwolić, żebyś mnie dogonił. Nie, nie. Ja mam kompas, który cię loka- który cię namierza. Mam <laughs> mam G P S-a. O nie, ale eleczka. Ja zdycham dużo razy, bo mi się... A kaktus mnie ukuł, nie dostałem damage'a, bra. Jakie ja mam lagi? Mi kręci. Czy na tych lagach się żyć nie da? No jak mi się głowa kręci, ja, nie, ja tylko leciutko myszką kręcę, a mi głowa czterysta stopni kręci. No, ale to nie jest setka, to mój komputer. Ja nieważne co mi się zawsze będzie kręciło czterysta tysięcy stopni. <laughs> To jest, to jest sztyw. To jest sztyw. A się można łatwo utopić. Jak sztyfa. Sztyfa można zatopić. Utopić sztywnego. Tutaj chyba można głową walnąć w sufit i dostać damage'a. Sztyw. Nie fajnie go. Nie. Jeszcze mnie ladży. Przecież ja przegrałem już. Grałem Essa. Nie. No co? No i co z tego? To wystarczy, żebyś wygrał. Bo mam lagi. Ja się utopię chyba. To będzie sztywne. Nie wiem właśnie. Mine, Minecraft Manhunt. Gonię Goslava i cię... Goslav, gonię cię i cię pacnę. <laughs> O nie, laga miałem, laga miałem, laga miałem, laga miałem, laga miałem. Utopię się. L. Utopię się. Ale wiem. L.
Proszę cię, że ty możesz ruszać ekranem normalnie. Ja nie lubię lata ekran jak pijany. Dobra, nie, nie dotykam myszki po prostu. Dobrze. Ale ja mam lagi, Goslava. Gdybym ja lagów nie miał, to bym pewnie wygrał. Gdybym myszką mógł ruszać normalnie. No, chciałbym mieć lepszy komputer, ale to niemożliwe, niestety. Steve. Goslava się zaklinował w pajęczynach. Steve? Goslava speedrunner. Twój stary speedrunner. Ja pajęczynę szybciej od ciebie zrobiłem. L! No właśnie, stój na chwilę, Goslava, jakby nie ruszamy się. Stój, zatrzymaj się. Patrz. Lekko ruszam. Co? Obróciło mnie o trzysta sztifów. trzysta sztifów w bok mnie obróciło. I don't like it. Ja tam. Bra. Sztif. Tak się nie da grać. L. To Elunia, bo ja mam ja nie gonię. No. Nie skakało mi nawet. Ja nie lubię grać Na takich mapkach. Ogólnie lubię grać na... Kiedyś, bo nie miałem lagu na wersji poniżej jeden czternaście, teraz mam. Się tak dziwnie rusza i skok mi nie działa często. <laughs> X D. Nie wiem, co się stało nawet, ale... Ale wiem, że L. Sztywny chyba. <laughs> Goslava co robi? Chłop! Goslava, nie tryharduj, bo liźniesz. Essa. A to cały czas jest nether. Pamiętaj, jak liźniemy, to idziemy na początek. Co? Ej, co to miało być? Scam. <laughs> Oj, oj. Boję się. Nie mogę.
Dobra, widzowie, to by było tyle, pa. Wygrałem tak, że Goszlav tutaj jest. Przegrał. No, pa.